Kupić postać czy skillować? Co się bardziej opłaca? Jak mówi stare tibijskie powiedzenie, skill to podstawa, bo im wyższy skill, tym mocniej bijemy. I wiele osób zaczynających przygodę z Tibią staje przed dylematem, czy grać od zera i samemu skillować, czy może skorzystać z opcji char Bazaru, dostępnego na stronie tibia.com, by kupić postać na niskim poziomie, ale już z wbitym dość dużym skillem. Sam jestem raczej fanem podejścia budowania i rozwijania postaci od zera, ale różnica pomiędzy chociażby 70 skillem walki mieczem a 120 jest bardzo duża i wyższy skill sprawia, że ekspienie postaci od najniższych poziomów jest szybkie i mega przyjemne. Zwłaszcza że często wystawione są na bazar postacie z ósmym poziomem i wysokim skillem, które pozwolą ci grać właśnie od zera, ale nie inwestując w bronie treningowe na start, jak i oszczędzić na nich w przyszłości. Jeśli chodzi o opłacalność, to wygrywa zdecydowanie kupno postaci. Postać z ósmym poziomem i dość wysokim skillem można kupić już nawet od 57 Tibia Coinów, chociaż zdarza się też, że ich cena sięga nawet około 1000 Tibia Coinów. Oczywiście cena zależy od serwera, profesji czy obecnego zainteresowania postaciami, jak i ich dostępnością. Czasem zdarza się okazja kupić taką postać taniej, a czasami niestety będzie to trudne. Nie zawsze uda nam się tanio znaleźć taką postać, ale pod względem opłacalności kosztów skillowania dalej jest to opcja tańsza, ponieważ dla przykładu z char Bazaru postać ze skillem 110 lub wyższym zapłacisz około od 100 do 750 Tibia Coinów, czyli w przeliczeniu 160 zł. Gdybyś jednak zdecydował się na użycie broni treningowych, to wbicie na przykład Sworda z 50 na 110 kosztowałoby cię prawie 66 8-godzinnych broni treningowych, po 10 milionów każda. Bez double skilla kosztowałoby to ponad 650 milionów złota, co w przeliczeniu daje nam około 16 tysięcy Tibia Coinów o wartości 2600 zł. Nawet licząc event czy prywatne kukły, to koszt wciąż jest znacznie wyższy, a do tego wymaga sporej ilości czasu. W porównaniu pominąłem kwestię offline treningu czy wbijania skilla podczas hunta, bo są to małe wartości. Minusy rozwiązania dotyczącego kupna postaci to m.in. dostępność postaci na bazarze w danym czasie, brak możliwości wybrania niku lub dodatkowa opłata za jego zmianę w wysokości 250 Tibia Coinów, dodatkowa opłata w wysokości 750 Tibia Coinów za transfer postaci na docelowy serwer, no chyba że udało Ci się kupić od razu na serwerze, na którym chciałeś zacząć grać. Czy opłaca się kupić taką wyskilowaną postać? Oczywiście, że tak. Będzie to tańsze niż budowanie jej na pewno od zera. Jeśli jednak zaczynasz grać dopiero w Tibie i nawet nie wiesz, czy ona Ci się spodoba, to zadaj sobie pytanie, czy na pewno chcesz tracić hajs na grę, w którą być może przestaniesz grać za miesiąc.